W tym odcinku zaprezentuję Wam jeden z monitorów iiyamy z serii Black Hawk. Hej, cześć, z tej strony Hutson, a to jest iiyama G-Master G2740 z serii Czarny Jastrząb w tłumaczeniu na polski. Nie ukrywam, że moim all-time favorite monitorem jest właśnie sprzęt od iiyamy. Chodzi oczywiście o GB3466 serii Red Eagle o formacie obrazu 21:9. Tu jastrząb, tam orzeł, no jakby jakiś ornitolog te nazwy iiyamie wymyślał, nie? W przypadku G2740 mamy bardziej klasyczne gabaryty, ale w ciekawych pieniądzach. Spędziłem z nim sporo czasu ogrywając na premierę grę Marvel's Midnight Suns, więc pozwólcie, że przedstawię Wam ten monitor nieco lepiej. Cała recenzja jak zawsze została podzielona na rozdziały, znajdziecie je pod spodem, więc jeżeli chcecie przejść do konkretnego momentu, zapraszam, a my nie przedłużając, jedziemy! W pudełku znajdziemy prosty w montażu monitor, kabel DisplayPort, kabel HDMI, zasilacz, jest też kabel pod hub USB, ale zapomniałem go wyeksponować, no i do tego klasycznie papierologia. No i co my tu mamy? 27 cali przy rozdzielczości 1440p i matrycy IPS, tylko 75Hz odświeżanie, niestety, ale wsparte FreeSynciem. Do tego czas reakcji podawany przez producenta przy wsparciu funkcji MBR wynoszący 1 milisekundę. Jeśli chodzi o kombo gabarytów i rozdzielczości, jest wzorowo. Mamy tutaj zagęszczenie pikseli wynoszące 109 pikseli na cal. Obraz jest już znacząco wyraźniejszy niż w przypadku Full HD, więc jeśli chodzi o aspekty wizualne, zyskujemy mocno na detalach i ostrości. Monitor ma elegancki design, więc mimo przeznaczenia dla graczy spokojnie odnajdzie się na każdym biurku. Z tyłu ciemno-szary plastik o chropowatej fakturze, u góry logo iiyamy, w centrum nakładka z logiem serii, pod którą znajdziemy uchwyt VESA, półka na porty, gdzie czeka na nas wejście DisplayPort 1.4, HDMI 2.0, dwa wejścia USB 2.0, wejście pod hub USB oraz wyjście audio. Ramię mocno skromne, na którym możemy zamontować uchwyt na kable. Tutaj największy brak tego monitora, ponieważ jeżeli o regulację chodzi, możemy ustawić jedynie kąt odchylenia monitora. 27 cali to sporo, mamy tutaj dużo większą przestrzeń roboczą niż w monitorach 24-calowych, ale dalej tak nisko leżący monitor nie jest najwygodniejszym rozwiązaniem i jeśli nie będziemy w stanie inaczej wyregulować swojej pozycji przy biurku, nie wiem, wysokością krzesła czy książkami pod podstawą, może mieć to znaczący wpływ na komfort użytkowania tego monitora. Jeśli o podstawę chodzi, jest ona średnio stabilna i z łatwością możemy przesunąć sprzęt po blacie biurka. Muszę jeszcze zwrócić uwagę na grubość tego monitora, ponieważ jest on imponująco cienki jak na sprzęt z tej półki cenowej. Z przodu małe ramki, na dolnej logo iiyamy po środku oraz naklejka z wszystkimi najważniejszymi punktami specyfikacji po prawej stronie. Jakość wykonania jest mocno średnia, plastik nie wydaje się jakoś wybitnie mocny, ale tego mogliśmy się spodziewać po sprzęcie z tej półki cenowej. Mamy tutaj również głośniki i choć na pewno mogą się kiedyś przydać, grają kompletnie bez niskich tonów. Matowa matryca IPS. W jej przypadku możemy mieć pewność co do pięknych kolorów, tak też jest tutaj, ale niestety w jaśniejszych pomieszczeniach no ten mat mocno odbija promienie słoneczne. Matryce iiyamy mają to do siebie, że fabrycznie temperatura barwowa idzie w nieco zimniejszym kierunku, co mi osobiście bardzo się podoba.
Przed kalibracją średnia delta E ponad normę, w ramach trzyma się stosunek między zakładanym a zmierzonym punktem bieli. Po kalibracji wszystko było już podręcznikowe. Pokrycie przestrzeni barwowych na świetnym poziomie, sRGB na 99%, DCI-P3 na 83%, kontrast ma stosunek 1018 do 1, czyli również w normie. Maksymalna zmierzona jasność wyniosła 272 kandele na metr kwadratowy. Równomierność podświetlenia. Przy górnej ramce możemy zauważyć spadki nawet do 17% względem centralnej części ekranu. Całościowo jednak wielkość pomiaru przy ramce spada o około 2 do 7%. Backlight bleeding. Gołym okiem nie widać żadnych przejaśnień. Na większej wartości ISO możemy jednak zauważyć przebłyski w rogach monitora, no ale pamiętajcie, że to zależy od danej sztuki sprzętu. W kwestii IPS Glow ekran dość mocno śnieży przy większych kątach spoglądania. Ghosting. No i tutaj jest ultra ciekawie. Funkcja Overdrive jest dostępna na 4 poziomach. Niestety na żadnym obraz nie jest wyraźny, a ostatnie plus 2 dodaje do tego widoczny overshoot przy jaśniejszych tłach. Za to opcja MRB, która korzysta z podświetlenia stroboskopowego, rozbija bank i pewnie po 15 minutach też wasze oczy i mózgi. Występuje aż na 7 poziomach, z każdym schodząc odpowiednio z jasności, ale ostrość prezentuje się niesamowicie. Zdecydowanie w tej iiyamie robota tej funkcji jest najbardziej widoczna. No i po 10 minutach faktycznie miałem ochotę wydrapać sobie oczy ze zmęczenia, no ale muszę Wam przyznać, że takiej ostrości jeszcze nie widziałem. Wow! Gaming. 75 Hz od razu wskazuje, dla jakiego typu gracza jest to sprzęt. Jeśli gracie w szybsze gry akcji, gdzie płynność ma znaczenie, no to nie będzie to monitor dla Was. Choć prograczem nie jestem, no różnica między 144 a 75 Hz to wręcz przepaść. No nie trzeba być wprawionym graczem, aby zauważyć tutaj różnicę w płynności. W bardziej wymagających grach sytuacja prezentuje się jednak inaczej. Jeśli 75 Hz odświeżanie nam w zupełności wystarczy, albo wiemy, że nasz komp w 1440p nie wygeneruje przy ambitniejszych grach większego klatkażu, no to taki sprzęt w zupełności zrobi robotę. Tak jak mówiłem, mając ten monitor na biurku, zacząłem ogrywać grę Midnight Suns, no i w przypadku tego tytułu iiyama w zupełności ogarniała. Sama gra będzie bardzo ciekawą odskocznią dla wszystkich fanów Marvela, ponieważ oferuje niespotykane kombo gatunkowe. Powiedziałbym, że nawet nie tylko jeśli o gry superbohaterskie chodzi. Mamy tutaj mianowicie taktyczną karciankę z elementami RPG. Bałem się, że walki, którymi sterujemy za pomocą kart, stracą na tempie i nie będzie to sprawiało frajdy, ale na szczęście byłem w błędzie. Fajnie, kiedy możemy na chwilę pomyśleć i odpowiednio zaplanować nasz atak, a o emocjach zapewnią finishery, które są pełne akcji i energii. Do tego naprawdę ciekawa fabuła z taką ilością superbohaterów, że nawet Avengers Endgame może się poczuć zagrożona. Info dla posiadaczy kart od zielonych. G-Sync mimo braku oficjalnego potwierdzenia kompatybilności odpalił na najwyższych możliwych ustawieniach ekranu. Segment konsolowy. PlayStation 5 i Xbox Series X bez problemu odpalają jakość 1440p, 75 Hz odświeżanie też powinno tutaj wystarczyć, bo wiadomo, że gry konsolowe mają głównie mocno filmowy charakter i bogatą oprawę graficzną. Ze Spider-Man na konsoli dobija max do 60 klatek, no a takie Gotham Knights do 30. I co? Po co to 120 Hz odświeżanie, prawda? Gabaryty monitora sprzyjają rozgrywce na konsolach nowej generacji, bo 27 cali to całkiem duża przestrzeń.
No ale wiadomo, że do 40-calowego telewizora no raczej podjazdów tutaj nie ma, ale w kwestii monitorów, no te 27 cali to na pewno dużo lepiej niż 24. Menu. Do sterowania menu joystick umieszczony z tyłu monitora. Samo menu nie jest zbyt czytelne czy wygodne w obsłudze. Najpierw ustawienia obrazu z funkcją overdrive, wejścia, ustawienia audio, presety ustawień, kolory, więcej ustawień obrazu z naciskiem na ostrość, język, mamy polski, OSD i na koniec informacje. Podsumowując, iiyama G-Master G2740 z serii Black Hawk to solidny sprzęt, ale tak naprawdę dla kogo? W tej cenie możemy znaleźć już 27-calowe monitory o rozdzielczości WQHD, ale już 144 Hz odświeżaniu, no a to już jest spory plus. Często z gorszą matrycą, no ale zyskujemy na tej płynności. Przyznam się Wam, że funkcja MRB w tym sprzęcie zrobiła na mnie piorunujące wrażenie. Z łatwością można zauważyć różnicę, jaką zyskujemy. Może i po 10 minutach miałem wypalone oczy, ale różnica jest, jest. Więc jeśli niewidoczne mruganie ekranu nie stanowi dla Was problemu, no ostrość Was tutaj powali. Możemy na nim pograć? Możemy. Pod ambitniejsze gry z wymagającą grafiką tak do 60 klatek spokojnie zrobi robotę. Pod szybsze poszukałbym czegoś innego. Poza tym w codziennym użytkowaniu też zrobi robotę. Na dzień, kiedy nagrywam ten odcinek, zapłacimy za niego w x-komie 1139 zł. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na temat tej iiyamy i wrzucajcie swoje propozycje monitorów, które chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to koniecznie zasubskrybujcie nasz x-komowy kanał na YouTubie po więcej takich materiałów. Jeżeli zastanawiacie się, z jakich sprzętów korzystam, pełną listę znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. A ja już się z Wami żegnam i widzimy się już za niedługo. Mówił do Was Hutson. Trzymajcie się, pa!